Ja muszę to ja uwieczniam. O, dawaj, dawaj. Niech brzmi.
A wczoraj Stachu gdzie on jechał?
O, pięknie. Pięknie. Też było siwo i fajnie siedzieliśmy. I przeszło i pogoda była. Dawaj.
No, patrz, Robert sprawdził, mnie kurtka zamoknie, kurwa, moknie.
A nie! Do filmu się panie pchasz.
Tam to postawić do wiatru. Kurtka zamoknie. Nie, kurtka
Dalej nie będzie, może by ta kurtka
Ale siwo.
Nie, ale tak nie będzie.
O, widzisz, teraz
Siwo jak nie wiem, jak w Kieleckim.
O, jak tyle.
Jak w górach.
No.
Kiedyś byłem.
Siadę, oj. Ja mówię, że no wyszedłem i tu zmokłem, cholera. <laughs> Ja mówię,
W mordę jeża. Nagrać pana?
A proszę nie nagrywać, Grzesiu, na co? Lepiej, żeby mnie nie nagrywać.
Ale to nic, tak go nie zna nikt.
No, po co nagrywać? Nie nagrywaj już.
Ale siwo.
Tam tu mówi, a może pojechali do domu, kurwa?
Nie, chyba nie.
A jak nie? Grzesiu, piorun, kurwa nie...
Cicho!
A co nagrywa? Co, deszcz? I chcieliście złapać iskrę, to było na rozpierdoliło wszystko, całe akumulatory i to.
Mhm. O, pięknie.